Zadanie drugie, standardowo jak to na początku bywa w arkuszach, mamy tutaj potęgi. No i spróbujemy sobie to obliczyć. Zobaczcie, trzydzieści dwa, pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu. trzydzieści dwa to jest dwa do potęgi której? Bo w zasadzie wszystko możemy doprowadzić do podstawy dwa i od tego sobie zaczynajcie, żeby te liczby, które są właśnie pod jakimś pierwiastkiem, je przekształcić na wspólny, na wspólną podstawę. dwa do potęgi piątej to jest trzydzieści dwa, więc możemy sobie to w takiej formie zapisać. Jeżeli chodzi o pierwiastek, no to najpierw pozbądźmy się tego pierwiastka. Pamiętajcie, że zawsze możecie zapisać liczbę do potęgi, jeżeli mamy pierwiastek. Wystarczy po prostu pamiętać o tym, że stopień pierwiastka jest tutaj w mianowniku naszej, naszego wykładnika potęgi, więc wychodzi nam jedna trzecia. I teraz uwaga, zamiast ośmiu ja piszę, że to jest dwa do trzeciej i tu jeszcze mamy jedna trzecia. Dali sprytnie, bo dali Wam taki przykład, że tutaj w-, sprawdzają praktycznie każde po kolei przekształcenie, czy Wy znacie, czy umiecie, więc przypominam, że w Waszych kartach maturalnych macie tam podpowiedzi do tego. To ze sobą przemnażamy, czyli mamy dwa, trzy razy jedna trzecia, to jest po prostu trzy trzecie, czyli to się nam skróci, słuchajcie, już nie zapisuję, to jest do potęgi pierwszej. I uwaga, ten duży pierwiastek również możemy zapisać, że to jest do jednej drugiej, bo tak jak Wam wspomniałam, pierwiastek zawsze możecie zapisać w ten sposób. Wykładniki potęg dodajemy i to wszystko do potęgi jednej drugiej, czyli mamy dwa do trzeciej, czyli to będzie po prostu osiem. Ta metoda pozwoli Wam zawsze policzyć każde działanie. Ja przypomnę, z którego wzoru tutaj korzystaliśmy. Jeżeli macie liczbę i ona jest jeden przez n, to z tego wychodzi pierwiastek n tego stopnia, czyli ja to użyłam w momencie, kiedy chciałam przejść z pierwiastków. Dodatkowo użyliśmy sobie jeszcze takiego wzoru, jeżeli macie te same podstawy, to wykładniki potęg ze sobą po prostu dodajemy, czyli taka sytuacja była tutaj. Ok, no i jeszcze macie taką sytuację, to ze sobą jest przemnażane i właśnie wykonaliśmy to działanie tutaj. Czyli to wszystko, co teraz sobie zrobiliśmy, wykonujemy po prostu em, z Waszych wzorów, które są w kartach. Idziemy dalej.